Po pierwszych dwóch weekendach wyścigowych już myślałem, że to będzie mój najgorszy sezon w całym cyklu WSMP. No ale przyjeżdżając na ostatnią rundę gdzieś już była ta nadzieja, że da radę odrobić te 22 punkty. No i dzisiaj o ten jeden punkt zdobywam tytuł. Na to złożyło się wiele czynników, wiele osób włożyło w to pracę. Chciałem podziękować mojemu trenerowi, dzięki któremu wypracowałem sobie taki system, że jestem w stanie odciąć się na starcie od wszystkich emocji i wystartować na spokojnie. No, na samym początku sezonu było tak dość cienko z ilością zawodników startujących. No na szczęście podczas ostatniego weekendu, kiedy odbyło się całe dziesięciolecie, zebrało się bardzo dużo samochodów, wyścig pokazowy. Generalnie wszyscy zawodnicy, którzy posiadali własne samochody z poprzednich edycji, przyjechali. I jest to dla nas dość fajne, bo możemy powalczyć z innymi zawodnikami, którzy wcześniej startowali i się sprawdzić.